Cześć, tu TheProSzczurek. Mam taką, to jest taka mała zapowiedź, że mam zamiar zrobić yy, no takie coś let's play z Wiedźmina dwójki, gdyż właśnie zakupiłem, a stwierdziłem, że nie będę marnować czasu. No niestety od drugiego aktu już próbowałem nagrywać, ale okazało się, że Fraps tego nie, nie ujął. Mi nic nie nagrało. No więc już od drugiego aktu, jeśli będziecie bardzo mnie o to prosić, to mm, no zrobię jeszcze początek, no ale niezbyt mam jakąś ochotę. No szkoda, żałuję, że to, przed czym siedziałam prawie cały dzień, zostało zmarnowane, no ale cóż, no tak, ja będę grał na normalu, znaczy, czyli na normalnym trybie gry. No i co? Ustawienia są niskie, więc jeśli będziecie pisać, że jak taka badziewna grafika, to nie kupujecie, to się tym nie przejmujcie, bo ja ustawiłem na bardzo niską grafikę. To jest chyba jedna z najniższych, żeby mógł normalnie, jak widzicie tą myszkę, to to jest, ona mi trochę zacina. Nie wiem, co by było, gdyby było na normalnych ustawieniach, ale to jest, takie ustawienia są tylko dlatego, że no, że był, byłby straszny, straszne lagi by były i nie chcecie chyba tego. Mogę zrobić taki dwuminutowy filmik, jak wygląda takiej wersji czystej, nieokrajanej i w ogóle. No więc tak, do zobaczenia w pierwszym odcinku. Dzisiaj nie będę nic kręcił, chyba. Może nakręcę jeden odcinek. No i co jeszcze? A nie przejmujcie się, że nie będę się z wami żegnał i witał w odcinkach, bo ja nakręcę jeden wielki odcinek, a potem go podzielę na małe dziesięciominutowe kawałki, więc no nie, nie będę raczej wiedział, kiedy mi utnie ten film. Kiedy minie dziesięć minut, nie będę patrzył. No bo nie mam jakoś ochoty przerywać gry, tylko dlatego, żeby wam to zmontować. No więc co? No to już kończę. Cześć, cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia. Y, tak, już jutro wpadną pierwsze odcinki. No to do zobaczenia jutro.